Konsekwencje jednorazowych doświadczeń zwykle rozmywają się z upływem czasu, podczas gdy skutki nawyków się umacniają, co oznacza, że nawyki przyczyniają się do powstania większych dowodów kształtujących tożsamość. Z tej perspektywy proces nabywania przyzwyczajeń jest w istocie procesem stawania się sobą. Każdy nawyk jest jak sugestia, a może właśnie taki jestem. Każde podję- każde podjęte działanie jest głosem oddanym na typ człowieka, jakim chciałbyś się stać. Dobre nawyki mogą przyczynić się do licznych zmian dzięki dostarczeniu dowodów o nowej tożsamości. A jeśli jakaś zmiana się liczy, to w istocie okazuje się duża. To paradoks wprowadzenia drobnych usprawnień. Najpraktyczniejszy sposób na zmianę tego, kim jesteś, polega na zmianie tego, co robisz. To mi się bardzo podoba, ponieważ ta idea daje dużą autonomię w życiu człowieka. To znaczy, nawet tego, jeżeli nie jesteśmy teraz zdrową, oczytaną osobą, możemy to zmienić. A możemy to zmienić za pomocą drobnych, małych rzeczy, jakie robimy każdego dnia. Za pomocą, tak jak o tym pisał James wcześniej, boju, jaki musimy stoczyć każdego dnia. Za pomocą atomowych nawyków, które się kumulują i razem dają wielkie rezultaty. Ponieważ w ten sposób zmieniamy proces, a nie same rezultaty. Ponieważ w ten sposób zmieniamy naszą tożsamość. I jak do tego doprowadzić? Najpierw określ, jakim typem człowieka chciałbyś być, a potem udowodnij to sobie małymi zwycięstwami. To mi bardzo się przypomina, przypomina mi się teraz znowu fragment, jaki powiedział The Ultimate Bro Science Guy Alex Hormozi, który mówił kiedyś następującą rzecz, tłumacząc na, tłumacząc na polski, było to mniej więcej coś w stylu: pewność siebie nie bierze się z afirmacji, jakie wykrzykujemy sobie codziennie rano do lustra, ale z niezbitego, z niezbitych dowodów, jakie mamy, że jesteśmy osobą, jaką mówimy, że jesteśmy. Jakoś tak. No właśnie, to kropka w kropkę to samo. Udowodnijmy sobie naszymi czynami, że jesteśmy osobą, jaką jesteśmy. Mi też przychodzi na myśl coś, o czym mówił Epiktet. Każdy nawyk i każda umiejętność są potwierdzane i umacniane odpowiadającymi im czynami. Chodzenie chodzeniem, bieganie bieganiem. I dlatego, jeśli chcesz coś robić, uczyń z tego nawyk. Jeśli czegoś robić nie chcesz, wyrób sobie zamiast tego inny nawyk. Ta sama zasada dotyczy, dotyczy stanu umysłu. Gdy się złościsz, nie tylko doświadczasz danej krzywdy, ale też wzmacniasz zły nawyk, dolewając oliwy do ognia. Stoicy, kocham ich. Powinniśmy wzmacniać nawyki robieniem nawyków.